Przełomowa technologia Tesli przesunęła granice innowacji, ale czasami te granice wiążą się ze śmiertelnymi konsekwencjami. W tym filmie przyjrzymy się pięciu najbardziej niepokojącym przypadkom śmierci związanym z Teslą, które kiedykolwiek odnotowano. Od upiornych awarii autopilota po mrożące krew w żyłach wypadki, te historie sprawią, że będziesz się zastanawiać, jak bezpieczne są naprawdę samochody autonomiczne. Zalecana ostrożność widzów. To wydawał się kolejny słoneczny dzień na Florydzie dla czterdziestoletniego Joshua Browna. Niebo było bezchmurne, ruch był spokojny, a według świadka mógł oglądać film o Harrym Potterze, jadąc swoim eleganckim Teslą Model S. Idealny dzień na przejażdżkę, a tak się wydawało. Jednak zaledwie chwilę później ta zwyczajna podróż stała się tragiczna. siódmego maja dwa tysiące szesnastego roku Joshua jechał po U S Highway dwadzieścia siedem w pobliżu Williston na Florydzie. Jego Tesla była w trybie autopilota, który wbrew temu, co może sugerować nazwa, nie jest w pełni autonomicznym systemem. To bardziej coś w rodzaju tempomatu z nowoczesnym unowocześnieniem. Mimo to przez trzydzieści siedem minut autopilot był włączony i tylko sporadyczne manewry kierownicą były wykonywane przez Joshua. Samochód głównie jechał sam, dopóki nie przestał. Gdy osiemnastokołowa ciężarówka zaczęła skręcać w lewo przez autostradę, auto Tesla, jadąc z prędkością siedemdziesiąt cztery mile na godzinę, nie zwolniła. Ani samochód, ani kierowca nie zauważyli białego boku ciężarówki wtapiającego się w oświetlone słońcem niebo. Tesla nie zahamowała. Zamiast tego pojechała do przodu, prosto pod naczepę. Był to rodzaj wypadku nazywany underride. Góra Tesli została całkowicie odcięta. Wszystko powyżej linii okien zostało zniszczone. Joshua nie przeżył. Samochód jechał dalej przez prawie dziewięćset stóp, w końcu zatrzymując się po przebrnięciu przez dwa ogrodzenia i uderzeniu w słup. Kierowca ciężarówki później powiedział, że wszystko stało się tak szybko, że nawet nie zobaczył Tesli, zanim przejechała przez jego przyczepę jak magiczny ekspres. Dziwnie. Film Harry Potter, który rzekomo oglądał Joshua, wciąż był odtwarzany wewnątrz wraku. Teraz zatrzymajmy się na chwilę. Czy to autopilot był winien? Czy to tylko tragiczny zbieg okoliczności? Według Tesli była to ich pierwsza znana śmiertelna ofiara związana z autopilotem, po przejechaniu ponad stu trzydziestu milionów mil z włączoną funkcją. Dla porównania zauważyli, że w Stanach Zjednoczonych typowo przypada jedna ofiara śmiertelna na każde dziewięćdziesiąt cztery miliony przejechanych mil. Jednak jeden taki wypadek wystarczył, by ludzie zaczęli się poważnie martwić. Krajowa Administracja Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego N H T S A rozpoczęło dochodzenie i zaczęło badać sprawę. Ustalono, że Tesla wydała trzynaście ostrzeżeń o nieodnawianiu kontaktu rąk z kierownicą przed wypadkiem, w zasadzie pytając: hej, jesteś tam?
Joshua odpowiadał, ale często z szesnastosekundowym opóźnieniem. Ostatecznie nie znaleźli żadnych usterek w samym systemie autopilota, ale wyraźnie zaznaczyli jedną rzecz. To, że autopilot jest włączony, nie oznacza, że możesz się wyłączyć. Kierowca wciąż jest odpowiedzialny. Krajowa Rada Bezpieczeństwa Transportu, N T S B, później stwierdziła, że przyczyną wypadku była śmiertelna kombinacja. Kierowca ciężarówki nie ustąpił pierwszeństwa, a nadmierne zaufanie Joshui do autopilota. Nie zareagował na czas, ponieważ, cóż, zbytnio ufał samochodowi. I szczerze mówiąc, samochód mu na to pozwolił. System Tesli umożliwiał długie okresy minimalnej interakcji, w zasadzie pozwalając na autopilotyczne marzenia, co okazało się być fatalne. Wada. Skutki śmierci Joshua wpłynęły na przemysł motoryzacyjny. Tesla, organy regulacyjne i eksperci do bezpieczeństwa dokładnie przyjrzeli się, jak te systemy były używane i nadużywane. Tesla zaktualizowała funkcję autopilota, upewniając się, że kierowcy są teraz częściej zachęcani do utrzymywania zaangażowania. Świadomość publiczna na temat ograniczeń technologii autonomicznej wzrosła. Chociaż nic nie może cofnąć tego, co stało się z Joshuą, jego historia stała się sygnałem alarmowym. Nadzór jest bardziej wymagający. I ludzie w końcu zadają trudne pytania o to, co naprawdę oznacza autonomiczność, bo w końcu nawet najinteligentniejszy samochód wciąż potrzebuje w pełni obecnego kierowcy. Był chłodny poranek w Kalifornii dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące osiemnastego roku. Słońce wschodziło, ludzie sięgali po kawę, a trzydziestoośmioletni inżynier Apple Walter Huang jechał swoim Tesla Model X do pracy. Powinna to być spokojna jazda po autostradzie sto jeden. Coś, co prawdopodobnie zrobił już setki razy. Ale ta jazda miała być jego ostatnią. Tuż przed godziną dziewiątą trzydzieści Tesla Waltera w trybie autopilota zjechała, skręcił w lewo, prosto w wąski betonowy barierę przy zjeździe na autostradę osiemdziesiąt pięć w Mountain View. To mogło być do przeżycia, gdyby nie fakt, że tłumik zderzenia, rodzaj poduszki bezpieczeństwa mającej na celu amortyzację uderzeń, był uszkodzony wcześniej i nigdy naprawiony. Model X uderzył w barierę, został uderzony przez dwa inne samochody, a następnie zapalił się. Wyciągnięto Waltera z wraku, ale nie przeżył. Przyczyna śmierci, uraz tępokątny i wtedy sprawy się skomplikowały. Okazało się, że autopilot działał przez prawie dziewiętnaście minut przed wypadkiem. Ręce Waltera były na kierownicy przez zaledwie trzydzieści cztery sekundy łącznie. W ostatnich sześciu sekundach nic. Samochód jechał sam, bez nadzoru, niesprawdzane i zmierzając ku katastrofie. Dane pokazują, że siedem sekund przed wypadkiem Tesla zaczęła skręcać w lewo, błędnie rozpoznając drogę oznaczeń. Zamiast podążać właściwą linią, wybrał niewłaściwą, jak G P S z piekła rodem.
W tym momencie samochód przyspieszył do ponad siedemdziesięciu mil na godzinę i, nie napotykając żadnej przeszkody, uderzył w niezabezpieczoną barierę niczym taran. Ale poczekaj, to jeszcze bardziej frustrujące. Bariera, w którą uderzył Walter, została zgnieciona w innym wypadku dwunastego marca. Caltrans nawet nie zostało poinformowane o tym do dwudziestego marca. Dodam, potem Walterowi zostało tylko kilka dni. Naprawa przyszła trzy dni za późno, dwudziestego szóstego marca, po jego śmierci. Okazało się, że ta bariera była uszkodzona bardziej niż jakakolwiek inna w całej okolicy zatoki, a jej naprawy były często opóźniane o tygodnie lub nawet miesiące. To był drogowy odpowiednik zapadki. Nawet gorzej. Walter podobno wcześniej skarżył się, że jego Tesla zbliżała się do tej właśnie bariery podczas jazdy na autopilocie. Wiedział, że coś jest nie tak, ale jak wielu kierowców ufał systemowi trochę za bardzo. Być może grał również w grę na telefonie w tym czasie. Tak, raporty mówią, że rozproszenie uwagi związane z graniem na telefonie mogło również odegrać rolę. Więc co poszło nie tak? Według National Transportation Safety Board, N T S B, to była śmiertelna kombinacja. Autopilot Tesli nie był wystarczająco inteligentny, aby poradzić sobie z tym odcinkiem drogi. Walter miał w nim zbyt dużą wiarę. System nie upewnił się, że był skoncentrowany, a bariera bezpieczeństwa na autostradzie, która powinna była uratować mu życie, nie działało. Tesla i federalni śledczy wpadli w publiczny konflikt. Tesla szybko ujawniła szczegóły wypadku. N T S B odpowiedziało: hej, to nasza robota, i wyrzuciło Teslę z zespołu śledczego. Elon Musk odpowiedział, mówiąc zasadniczo: robimy, co chcemy. Bezpieczeństwo najpierw. W końcu N T S B przedstawiło kilka zaleceń. Popraw monitoring kierowcy. Nie pozwalaj autopilotowi działać tam, gdzie nie jest zaprojektowany. Szybciej naprawiaj uszkodzone bariery i może przestań grać w Candy Crush, jadąc siedemdziesiąt na godzinę w metalowym pudełku. Rodzina Huang pozwała Teslę, a w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Tesla cicho osiągnęła ugodę. Ale jest jedna rzecz. Ta tragiczna sprawa wywołała zmianę. Tesla zaostrzyła sposób, w jaki autopilot monitoruje uwagę kierowcy, procedury utrzymania dróg stały się bardziej rygorystyczne, a regulatorzy teraz mocniej naciskają na samochody, które równie uważnie obserwują kierowcę, co drogę. Śmierć Waltera była bolesna i możliwa do uniknięcia, ale nie przeszła niezauważona, ponieważ każda taka katastrofa przypomina nam, że technologia to nie magia, a bezpieczeństwo nie wynika z zaufania do samochodu, pochodzi z bycia czujnym, naprawiania tego, co uszkodzone i nigdy, przenigdy nie zakładania, że robot wie wszystko. Był późny poranek dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku, tuż za spokojnym miasteczkiem Arendal w Norwegii. Słońce świeciło, drogi były ciche, a kierowca ciężarówki po prostu wykonywał swoją pracę, zjeżdżając na pobocze, aby poprawić pasek, który poluzował się na jego przyczepie. Szybki postój, prawdopodobnie pomyślał. Tylko kilka minut na poboczu autostrady E osiemnaście, a potem z powrotem na drogę. Ale nigdy nie wrócił do ciężarówki. Kierowca stał obok swojej przyczepy, dokręcając pas, a Tesla Model S, jadąca na północ z włączonym autopilotem, wyjechała z pobliskiego tunelu i kontynuowała jazdę.
Kierowca Tesli zauważył ciężarówkę częściowo blokującą prawy pas, ale założył, że jest porzucona. Brak trójkąta ostrzegawczego, brak migających świateł, tylko duży, nieruchomy obiekt w słońcu i mężczyzna w jego cieniu. Potem bank. Tesla uderzyła w bok przyczepy, a uderzenie natychmiast zabiło kierowcę ciężarówki. Szyba modelu S roztrzaskała się. Kierowca Tesli zatrzymał się i wrócił, aby znaleźć ciało. Z rutynowej przejażdżki zamieniło się to w tragiczną scenę wypadku. Ciężarówka była zaparkowana zaledwie sto osiemdziesiąt jeden metrów za wyjazdem z tunelu. Pobocze było również wąskie, wąskie, więc przyczepa wychodziła na prawy pas. To jest niedopuszczalne na autostradach z jakiegoś powodu. Ale kierowca ciężarówki nie zgłosił swojego postoju do kontroli ruchu i żaden z innych kierowców też tego nie zgłosił. Więc kiedy Tesla wyjechała z tunelu, system i jego człowiek nie miał pojęcia, co czekało go dalej. A teraz o tym człowieku. Twierdził, że miał obie ręce na kierownicy, powiedział, że był czujny, ale śledczy potwierdzili, autopilot był zdecydowanie włączony i chociaż mógł myśleć, że ma kontrolę, to samochód i sytuacja kierowały nim. Cień z przyczepy utrudniał dostrzeżenie kierowcy ciężarówki. Jeden ekspert zeznał, że widoczność Tesli i kierowcy była prawdopodobnie ograniczona z tego powodu. Ciemność. I nie zapominajmy, że ciężarówka częściowo blokowała czynny pas, a mimo to nie miała żadnych wymaganych ostrzeżeń bezpieczeństwa. Więc kto zawinił? Sąd zdecydował, że kierowca Tesli ponosi wystarczającą odpowiedzialność, by zostać oskarżonym o nieumyślne spowodowanie śmierci. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku został skazany na trzy miesiące więzienia. Ale to nie była tylko kwestia złej jazdy. Norweska Komisja do Spraw Badania Wypadków poszła dalej i odkryła coś jeszcze. Samodroga była częścią problemu. Widzisz, firma, która zbudowała ten odcinek autostrady, Nye Veier A S, pierwotnie planowała szersze, trzymetrowe pobocze, które pozwoliłoby na całkowite usunięcie ciężarówki z pasa, ale aby zaoszczędzić miejsce, a prawdopodobnie i pieniądze, zmniejszyli je do dwóch metrów i obiecali uwzględnić środki bezpieczeństwa. Uwaga, nie zrobili tego. Nie zrobili tego. Więc kiedy wydarzyła się tragedia, nie było bezpiecznego miejsca do zatrzymania się. Brak ostrzeżeń od kontroli ruchu, brak odpowiednich sygnałów ostrzegawczych, a kierowca polegał na technologii, która nie była zaprojektowana do wykrywania wszystkiego. To była idealna burza. Błędy ludzkie, ograniczenia systemu i skróty w projektowaniu dróg. Ale jest też pozytywna strona. Wypadek pobudził do działania. Dochodzenie zwiększyło uwagę na szerokość poboczy, procedury awaryjne przy drogach i odpowiedzialność kierowców przy korzystaniu z półautonomicznych systemy. Norwegia, lider w dziedzinie bezpieczeństwa drogowego, potraktowała ustalenia poważnie, co doprowadziło do ulepszeń w projektowaniu autostrad i egzekwowaniu protokołów bezpieczeństwa przydrożnego. Jeśli chodzi o Teslę, sprawa wymusiła poprawę sposobu, w jaki autopilot radzi sobie z nieruchomymi obiektami, zwłaszcza dużymi, zaparkowanymi w niewłaściwych miejscach. To nie był tylko kolejny wypadek, to był sygnał alarmowy.
Bo gdy łączy się zaawansowane technologicznie samochody z błędami ludzkimi, wystarczy sekunda, aby coś małego, jak luźny pasek, doprowadziło do czegoś nieodwracalnego. Niedziela, dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Było tuż przed godziną piętnastą na autostradzie Tomei w Kanagawie, Japonia. Drogi tętniły weekendowym ruchem, a na skrajnie prawym pasie grupa motocyklistów zatrzymała się, aby pomóc upadłemu przyjacielowi po drobnym wypadku. Wśród nich był czterdziestoczteroletni mężczyzna stojący przed grupą, próbujący kierować ruchem i chronić innych. Nie zauważył, co nadchodzi. Tesla Model X, jadąca po autostradzie z włączonym autopilotem, nie zatrzymać się, nie zwolniło. W rzeczywistości przyspieszyło z dwudziestu czterech do trzydziestu ośmiu kilometrów na godzinę, od dwudziestu czterech do trzydziestu ośmiu kilometrów na godzinę, gdy pojazd przed nim zmienił pas. Nie omijał przeszkody. Po prostu wracał do swojej prędkości. Potem, bez niczego, co mogłoby interweniować, wjechał w zaparkowany van, motocykle i mężczyznę stojącego na pasie. Zginął na miejscu. Co? Co się stało? Odpowiedź zaczyna się od kierowcy. Włączył autopilota o godzinie czternastej jedenaście, niedługo po wjechaniu na autostradę. O godzinie czternastej dwadzieścia dwa system wykrył jego ręce na kierownicy. Następnie cisza. W pewnym momencie przed wypadkiem, o godzinie czternastej czterdzieści dziewięć, kierowca zasnął. Gdy samochód zbliżał się do miejsca wcześniejszego wypadku motocyklowego, pojazd z przodu zjechał na lewy pas, aby ominąć zaparkowany grupa. Autopilot zinterpretował to jako zielone światło. Nie wykrywając przeszkód przed sobą, zaczął przyspieszać. Kierowca, śpiący i nieświadomy, nie zareagował. Autopilot również nie. Nastąpiła tragedia. Ofiara nie była nieuważnym pieszym czy osobą beztrosko przechodzącą jezdnię. To był ktoś, kto starał się pomóc. Ktoś postępujący właściwie. Jednak w oczach Tesli był tylko kolejnym punktem danych, którego nie udało się przetworzyć. Skutki były niechlujne. Prawnie, technicznie i emocjonalnie. Japońskie sądy skazały kierowcę za zaniedbanie karne. Otrzymał wyrok trzech lat więzienia w zawieszeniu na pięć lat. Konsekwencja, ale łagodna, biorąc pod uwagę ostateczność tego, co się stało. Następnie pojawił się pozew, złożony nie w Japonii, ale w Stanach Zjednoczonych, gdzie Tesla ma swoją siedzibę. Powodowie wnieśli sprawę do Sądu Federalnego w Kalifornii w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku, twierdząc, że to autopilot był prawdziwym winowajcą. Według ich skargi system Tesli miał fatalne wady, brak niezawodnego sposobu na wykrycie nieuważnych kierowców i słabą zdolność do radzenia sobie w nagłych sytuacjach drogowych, dokładnie takich, z jakimi kierowcy spotykają się na co dzień. Zauważyli również, że była to pierwsza znana ofiara śmiertelna wśród pieszych związana z autopilotem. Tesla z kolei argumentowała, że sprawa powinna być rozpatrywana w Japonii. Sędzia z Kalifornii zgodził się i oddalił pozew z powodu forum non wygodnym.
Powodowie odwołali się, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dziewiąty okręg podtrzymał oddalenie sprawy. Jeśli sprawa miała być rozpatrywana, musiałaby odbyć się w Japonii. A jednak pytania pozostały, daleko poza salami sądowymi. Dlaczego autopilot nie rozpoznał zaparkowanego pojazdu? Dlaczego przyspieszył w kierunku niebezpieczeństwa? Dlaczego nie było skutecznego systemu zabezpieczającego, gdy kierowca stał się nieodpowiedzialny? To nie była tylko historia o jednym człowieku zasypiającym za kierownicą. To była refleksja nad iluzją autonomii, nad tym, jak systemy, które wydają się inteligentne, mogą być ślepe oraz jak ludzie uśpieni przez automatyzację mogą się wyłączyć, zanim praca zostanie skończona. Model X zrobił to, co mu kazano. Kierowca nie. Technologia nie zrekompensowała, a człowiek, próbujący pomóc innym, zginął z tego powodu. W latach od tamtej pory Tesla zaktualizowała możliwości autopilota. Systemy monitorowania kierowcy się poprawiły, chociaż wielu twierdzi, że wciąż są daleko w tyle za tym, co naprawdę potrzebne. Ale żadna aktualizacja oprogramowania nie cofnie tego, co się stało tamtego wiosennego popołudnia w Kanagawie. Autopilot może obiecywać przyszłość bez konieczności trzymania rąk na kierownicy, ale gdy stawką jest życie, potrzebna jest nie tylko inteligentniejsza technologia. To system, który wie, kiedy kierowca śpi i kierowca, który wie lepiej niż ufać wyłącznie kierownicy. Dnia dwudziestego stycznia dwa tysiące szesnastego roku Gao Yaning, dwudziestotrzyletni mężczyzna, prowadził Teslę Model S lewym pasem wielopasmowej autostrady w Handan w prowincji Hebei w Chinach. Ruch przebiegał płynnie, aż do momentu, gdy no nie zrobił tego. Ciężarówka zamiatająca ulicę była zaparkowana na lewym poboczu, częściowo wjeżdżając na pas ruchu. Samochód przed Gao zjechał, aby go ominąć. Jego Tesla nie zrobiła tego. Nie było hamowania, nie było skrętu, tylko gwałtowne zderzenie. Model S wjechał w tył ciężarówki. Gao zginął na miejscu. Nagranie z kamery samochodowej, które później pojawiło się w chińskich mediach, pokazało, jak Tesla zbliżała się do zatrzymanego pojazdu bez widocznej reakcji kierowcy. Ojciec Gao wierzył, że jego syn używał autopilota. Tesla nie potwierdziła ani nie zaprzeczyła temu. W jednym z tysięcy dziewięćset W oświadczeniu stwierdzili, że nie mieli możliwości ustalenia, czy autopilot był włączony w momencie wypadku, ponieważ danych telemetrycznych nie można było pobrać zdalnie z powodu uszkodzeń. Mimo to rodzina Gao dążyła do prawdy. W lipcu dwa tysiące szesnastego roku złożyli pozew przeciwko salonowi Tesli, który sprzedał samochód. Lokalna policja początkowo obwiniła Gao za wypadek, ale jego rodzina się z tym nie zgodziła. Ich prawnik wyjaśnił, że sprawa nie dotyczyła tylko odszkodowania. Chodziło o ostrzeżenie. Technologia autonomicznego prowadzenia ma wady. Tesla nie powinna reklamować autopilota jako atrakcji dla młodych ludzi. Brakujące dane pozostały problemem. Telemetria była przechowywana na karcie S D wewnątrz samochodu, niedostępna bez pomocy Tesli. W dwa tysiące osiemnastym roku firma udostępniła klucz do dekodowania stronie trzeciej do niezależnej analizy. Tesla oświadczyła, chociaż ocena strony trzeciej jeszcze się nie zakończyła, nie mamy powodu, by sądzić, że autopilot działał inaczej niż zaprojektowano.
Ale potem nastąpiła zmiana. Chińskie media podały, że Tesla otrzymała dane i potwierdziła, że autopilot był aktywny na dwie minuty przed wypadkiem. Tesla odpowiedziała po cichu. Firma usunęła słowo autopilot ze swojej chińskiej strony internetowej, co było małym, lecz symbolicznym krokiem w tył. Żaden sąd nigdy nie orzekł, że autopilot zawinił, ale poważne pytania wciąż pozostawały. Dlaczego system nie wykrył zatrzymanej ciężarówki? Dlaczego nie zwolnił ani nie ostrzegł kierowcy? Jeśli kierowca nie reagował, czy autopilot nie powinien się wyłączyć? Tesla zawsze twierdziła, że autopilot to system wspomagający, a nie autonomiczny. Jednak dla wielu użytkowników, zwłaszcza młodych, był jak bardziej rozmyta. Wypadek Gao Yaninga sprawił, że ta granica stała się boleśnie jasne. Ciężarówka się nie ruszyła, Tesla się nie zatrzymała, kierowca nigdy nie zareagował. Pozew ostatecznie utknął, ale historia pozostała narodowym ostrzeżeniem, przypomnieniem, że nawet półautonomiczne systemy mogą zawieść, a marketingowe marzenia o automatyzacji mogą mieć śmiertelne konsekwencje. Tego dnia Handan nie tylko straciło młodego mężczyznę, straciło też wiarę w obietnicę, że samochód przyszłości będzie wiedział, kiedy się zatrzymać.